Witajcie w serii krótkich filmików. Pokażę Wam, jak wyłączyć kontrolkę zapięcia pasa w Skodzie Octavii 2010 rok CAYC 1.6 TDI. Więc żeby to zrobić, wystarczy wejść tak w zestaw wskaźników, kodowanie, pomocnik kodowania i tutaj w drugim polu mamy tak seat belt warning i robimy wykonaj i kontrolka nam gaśnie i nigdy już się nie zapali. Aczkolwiek nie polecam napraw przez wykodowywanie jakichś tam elementów, gdyż nie jest to profesjonalna naprawa, ale taki pas kosztuje, taki zapięcie u nas kosztuje, nie wiem, myślę, że ze 300 zł. A każdy rozsądny kierowca jeździ w zapiętych pasach i kontrolki takiej nie potrzebuje. Aczkolwiek tu jest taki problem, że ona się wyłączała, w czasie jazdy zaczynało się włączać i migało. Można powiedzieć, że randomowo. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Do następnego.